Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Happy Wheels. 2015 rok już zawitał, prawda? Nowe odcinki, no nowe odcinki, stare serie, nowe odcinki, nieważne, jedziemy dalej. Standardowo, nic się nie zmieniło, to tylko nowy rok. <laughs> A, nie przeczytałem tytułu. X Factor. Hi, I'm a starving hobo. I like dancing, music i ride.
Save me!
What the fuck, jestem w X Factorze? <laughs> I'm dancing to my own music. When you're ready, hit the... O, dobra, poczekajcie chwilę, muszę kurna uderzyć, prawda, stopami, czekajcie. Stopami muszę uderzyć w magnetofon. Proszę bardzo. I teraz jedziemy.
Oh, my leg! Save me! Oh! Oh! Save me! Oh! Oh! Save me! Oh! Oh! Save me! Oh!
What the fuck?
Save me!
Dobra, spoko, zarąbiste ogólnie, ale masakra. <laughs> X Factor, kuźwa. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, nie, bo mi dupsko, nie, nie, bo mi dupsko, musi wypierdzielać, weź butelkę, nie, nie, o, fucking hell, nie udało mi się. Butelko, stole, ocal mnie, no kurde, podnieś to, podnieś to, podnieś to, podnieś to. Ej, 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 ej. O! Przeżyłem! Przeżyłem! Tylko noga mi odpierdzieliła. No i ręce, dobra, nieważne. A i tak będę tańczył, kurde. Here! <laughs> Okej, udało się, udało się. Super. Ja pierniczę normalnie mapki z 2015. Czajcie bazę, nie? <laughs> Long Spike Fall. Zobaczymy, co mamy. Hups.
Przeszedłem za pierwszym razem, kurna, mapki 2015. Zobaczymy, czy coś się zmieniło w tego typu mapkach. Raczej nie, don't move, oczywiście nie ruszam się. O, oczywiście musimy rozpierdzielić na pierdyliard kawałeczków i serduszko sobie leci, prawda? Katurla się ładnie raz i hom cyp cyp. Skacze sobie, prawda, tędy, ucieka sobie tędy, znowu sobie skacze. Bardzo lubię takie bajery. Jestem ciekawy w ogóle, w jaki sposób oni, nie wiem, testują, robią i w ogóle. Ja pierniczę, tu wybuchło, tu mnie plączy mi się oczywiście język, bo jest wieczór i ja już nie domagam. <laughs> Nieważne, nieistotne w ogóle. Nie, no, kible jeszcze, kurna, wywaliło mi tutaj. Dobra, i serduszko sobie, prawda, leci. Oczywiście ciekawe, komu będzie podarowane. No, naszemu dziaduczkowi. No i dobra, proszę bardzo. Po cholerę temu staremu pierdzielowi to nowe serce, ja nie wiem. Ja nie wiem, jak on zaraz, kurna, i tak wykituje. To jest nieistotne w ogóle. Dobra, zobaczymy, co mamy tutaj. Chyba mi się nie udało, więc spróbujmy jeszcze raz. Okej, ale to przyspieszenie jest zbyt mocne. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Pięknie, udało mi się, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba. Mark Player Avenger, dobra, zobaczymy, co to jest. Aha, kojarzę gościa. Tylko gorzej jak... What the fuck? Holy shit. Ja pierdolę. What? What? Ja pierdolę, co to jest? A czy to jest to takie monstrum, co latało w Avengersach? I eat you alive! Troszkę mi, kurna, nie udało się. Zbijam się do góry, panie, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Co się dzieje, kurna, przewróciłem cały... Kuźwa, przewróciłem cały wieżowiec. Ja nie wiem, co się działo w ogóle. Nie chcę w ogóle mieć z tym nic wspólnego. Dobra, idziemy dalej. Naciskamy spację. I jesteśmy, kurna, kuleczką! Tylko... Coś mi się zdaje, że tam ktoś w tej kuleczce chyba wykitował. Dobra, jeszcze raz spacja naciskamy. I lecimy, prawda? Pięknie, ładnie. Dlaczego to coś ginie w tej kuleczce? No, spacja. And then... Lean. I don't... Nie wiem, o co chodzi, to co to jest. Info. Wow, mamy mapkę w ogóle.
Gdzie my kuźwa jesteśmy? Dobra. No i co teraz? Nie mogę wyjść z tej mapki. What the fuck? Jeszcze raz. Tam jest chyba jakieś małe dziecko. No nie! <laughs> Pierdzielę, jak on kurde, nie, to jest zbugowana mapa, nie, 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 nie podoba mi się w ogóle, nie, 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 nie. Slow motion, proszę bardzo, slow motion, jedziemy, slow motion. Hips! Ktoś mi wytłumaczył, o co chodzi. Nie, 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 o co chodzi, ja nie, nie. Dobra, zobaczymy, co będzie tutaj. Use the pogo stick, press to Z, dobra. A, w ten oto sposób, dobra, to trzeba przez... No prawie się udało, no i przeszedłem. Nie wiem w ogóle na czym polegała ta mapka, ale przeszedłem, proszę bardzo. Coś kurna, pierwsze były spoko i coraz gorzej jest, coraz gorzej normalnie. Dobra, co ja tu mam w ogóle? Co ja tu mam i co ja mam? Serio, save your life. Nie! Aha, w ten sposób, dobra. Robimy ścianę, kurna, nie! Jest! Jest! Ocaliłem się. Kurna, no i pieniążka nie zbiorę, no dobra, zebrałem. Akurat ta mapka mi się podobała. Podobał mi się ten motyw. Bardzo, bardzo fajny pomysł i w ogóle, no dobra. I possible, zobacz. No kurde, dobra, jeszcze raz. O, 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 o. Można, można. <laughs> Dobra, Spikefall kolejny, zobaczymy co... Nie mamy kurde do wyboru, no synek. Słuchaj, leć. Nie, tato, nie mam. No i o, ja tu dołączyłem do ciebie, cześć. <laughs> Dobra, jeszcze raz, na spokojnie. Jedziemy po kolcach, synek. A może i nie. Dlaczego synek przeżył? Menda jedna, no. No menda jedna, no. <laughs> New Year's Ball Drop. O, spoko. Dziadek chce porzucać. What the fuck? Nie mam pojęcia, co się tu w ogóle stało. Tron Bike, zobacz. Wow. Wow, zarąbiste.
A i się zesrało, no, no. Dobra, jadę dalej. Kurna, nie, chcą mnie zestopować. Nie, co to? Big jump, wait. A, fuck, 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 dobra. Nie, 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 nie. Kurna, wygina mnie, co to? Wyginam śmiało ciało, co się dzieje w ogóle z moimi kończynami, no dzieje. Dobra, pięknie, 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 pięknie. Bardzo fajny ogólny pojazd, bardzo, bardzo mi się podoba, fajnie zrobiony. Kurna, front flipy sadzi, znaczy back flipy, dobra, nieważne. <laughs> Matrix Impossible, no zobaczymy. Kurna, noż ty, ale co, ja mam uratować synka, czy mam uratować siebie? To jest szalenie istotne. O, jeszcze z drugiej strony, o wy mędy. Krzesło! Krzesło, chodź do mnie! No, chyba nie, chyba nie. Dobra, nie. Coś mi się wydaje, że to jest dosyć trudne. To jest takie impossible, które ciężko jest przejść. No, no. Aczkolwiek przeżyłem. <laughs> No dobra, nie przeżyłem. Ale byłem blisko. <laughs> Okej, glass break. Zobaczymy, co będzie tutaj. You're weak. Still weak. Easy peasy. Okej. O, teraz się trzeba rozpędzać. No i to jest ten moment, którego nie lubię w tych glass breakach. Jak się trzeba zacząć rozpędzać, to już jest dupa, bo przy każdym takim gównie, o, my zwalniamy, to jest bezsensowne to takie rozpędzanie. To jest guzik, to nam że prędkości żadnej nie da. Ja pierdzielę to się, o, oj się nadzieję, oj. Synek, co ty robisz? Yeah! Yeah! <laughs> Synek, co ty kuźwa robisz? <laughs> Oj, zboczony synek. A, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Old Man Pogo? Uuu. Uuu. Uuu, coś nowego. Uuu. Nie, jeszcze raz, ja się nie wczułem w dziadka, czekaj. O jest. Głowę se rozpierdzielił. Głowę se rozpierdzielił ścianę, no nie. Get in the box. No myślę, że będzie spoko, tylko o, jaki kolorowy, kurna, tęczowa kraina normalnie w tym pudełku jest. Nie! No, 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 mamy do wyboru tęczową krainę czy kolce, tęczową krainę czy kolce. Pierdzielę, wybieram kolce, do widzenia. <laughs> No dobra, muszę jakoś tędy tak. Ale no spokojnie, tu się poczołgamy. Uuu, shit. Nie, nie chcę na to patrzeć, bo mnie to boli. Dobra, teraz tak, tutaj muszę zrobić tak. Jak się rozbujam, czekajcie, nie, jeszcze raz. O, no, nie, nie o to mi chodziło, ale byłem bardzo blisko, poczekajcie. Tu trzeba zrobić to w ten sposób.
Że się kurna zaklinowałem i ręce mi urwało i w ogóle się tu już nie dostanę, no. I no. <laughs> I znowu się nadział, nie. Myślę, że ten sposób tutaj był dobry, tylko że jakoś mi się tu kurna... Jop. Dobra, tutaj jestem i teraz jakby się tak tutaj ładnie zarzucić. <laughs> Puszczam się powolutku i jestem. Chociaż pieniążka nie udało mi się wziąć, ale jestem, pięknie, ładnie udało się. BMX Academy, co tam jest ostatnio? O, Impossible, kurna. Dobra, jedziemy po kolei, ja lubię jechać po kolei. Dobra, zobaczymy, co będzie tutaj. BMX Academy, proszę bardzo, idziemy. Front flip, drugi front flip, trzeci front flip, synek zostaje. Ta, to gdzie pierdzielę, jadę sobie. O, no i się skończyło. <laughs> Nie, dobra, bierzemy Impossible, myślę, że będzie idealny na sam koniec. No kurna, nie takie, ja nie lubię takich Impossible, no właśnie, dlatego nie lubię, ale w sumie jeszcze jadę, w sumie jeszcze. Chyba nie wiem, dobra, nie, jeszcze raz próbuję, dobra. To są tylko trzy poziomy, więc to nie jest jakieś trudne, tylko... O właśnie, tu już jest problem właśnie, ja nie mogę się dać rozczłonkować głowy. Robię tutaj front flipy, front flip, nie, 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 głową, nie głową, spokojnie, spokojnie. Nie, nie, no, aha, bo tam są kolce, oż ty kurna, jak śmieliście, dobra, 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 no, nie głową, Mendo, nie głową. Musi się zgiąć w kuleczkę, w kuleczkę i nadziało cię na pal, dobra, jeszcze raz, kuleczkę, kuleczkę, nie, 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 po prostu się robię tysiące front flipów, dobra, dobra, no, no. No byłem tak blisko, a te jetpacki są coraz mocniejsze, ja nie wiem, jak mam to przejść. Kurna, salta, uja. Okej, ostatni raz, jak mi się teraz nie uda, to kończę. Koniec, koniec po prostu. No, ha, teraz się wyprostuję i teraz, a. Moje serce... Moje serce dotarło. <laughs> Nie, to jest, nie, to nie, nie, nie. <laughs> Dobra, dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, oczywiście strzelcie łapkę w górę, to się nic nie zmieniło, pamiętajcie. Możecie pisać, jakie macie, nie wiem, plany na 2015 rok. W sumie poczytam sobie tak z ciekawości. I co? Do następnego razu. Trzymajcie się i na razie!